Witam, witam wszystkich telewidzów przed telewizorami, którzy zdecydowali się zostać w domu, a nie z nami na Placu Grunwaldzkim świętować siedmiolecie telewizji TVS. A żałujcie, bo tutaj od wczesnych godzin popołudniowych wiele się dzieje. A ja teraz spotkałem, proszę bardzo, o, koleżankę, która od początku jest w stacji i naszego najmłodszego stażem kolegę, Nina Nocoń i Kamil Franczak. Nino, zabawa przednia.
Oczywiście, że tak, zabawa jest fantastyczna. Słuchajcie, mnóstwo ludzi, ja jestem tak zadowolona, że tutaj co chwilę ktoś nas rozpoznaje, ktoś nam macha. Ogólnie ludzie bawią się rewelacyjnie, no i jedzą też, bo my tutaj takie pyszności mamy.
No bo nieprzypadkowo jesteśmy przy tym wielkim kotle, w którym przygotowuje się gulasz z siedmiu produktów, no bo to siedmiolecie TVS-u i nieprzypadkowo mam prezenterów, którzy oprócz tego, tak jak Nina, są znani z Express Silesia, z prognozy pogody i z wielu innych programów, ale również z programów kulinarnych. Tutaj Śląski od Kuchni, tu 8 smaków Europy. Kamil, no nie musisz kłamać, możesz szczerze powiedzieć, jak się czujesz w tej naszej TVS-owskiej rodzinie?
No Nina może powiedzieć, że jest bardzo zadowolona, bo się spodziewała takiego ogromu widzów, którzy się tu zebrali, a ja jako nowicjusz jestem w szoku, że jest tutaj tak fantastycznie taka impreza i ten gar wielki, ja już próbowałem, jeszcze nikt nie jadł tego gulaszu, tylko ja. Jadłem jeszcze niekoniecznie miękkie mięso, ale dobre, bardzo dobre. Ja jestem przekonany, że wszystkim to będzie bardzo smakować i wszystkiego dobrego z okazji siódmych urodzin dla stacji.
Oprócz tego garu gulaszu, to również mnóstwo innych atrakcji.
Oj tak, mnóstwo innych atrakcji. Ja się bardzo cieszę, że zakwitł nam tutaj TVS. Tak, pojawiły się piękne kwiaty. Słuchajcie, dzieciaki, jakie to jest fantastyczne, bo podeszłam na chwileczkę do stoiska, gdzie dzieciaki mają taką okazję stworzyć swoją własną kompozycję kwiatową i to faktycznie czynią. To jest piękna sprawa. Oprócz tego dla miłośników gier komputerowych i takich różnych cudów też jest stoisko. Dla miłośników samochodów, takich dosyć szybkich, no też coś się znajdzie. Dla dzieciaków, dla najmłodszych, dla każdego, no po prostu.
Drodzy Państwo, taki oto rajdowy samochód i takie oto alkogogle, żeby oczywiście nie wsiadać za kierownicę po spożyciu alkoholu, ale o tym wszystkim mówią kolejni nasi partnerzy. Automaster, Kazik wraz ze mną. Promujecie między innymi bezpieczną jazdę.
Dzień dobry, witam. Tak, oczywiście bez alkoholu, bez alkogogli, bezpieczną, wyćwiczoną jazdę, no i umiejętności, które każdy kierowca dobry powinien posiadać, dobre umiejętności.
Z ludźmi z Automaster spotkamy się na antenie telewizji TVS nie raz, ponieważ już za niedługo macie imprezę wspaniałą.
Motopiknik 26 kwietnia, dużo atrakcji, wszystko oczywiście Z odrobiną bezpieczeństwa, z dużą dawką bezpieczeństwa, bo bezpieczne wyścigi na 1/4 mili, bezpieczne wyścigi wraków, bezpieczny drift, bezpieczne jedzenie z food trucków.
I oczywiście bez takich alkogogli i bez spożycia alkoholu. O tym wszystkim mówił Kazik z Automasters, to jeden z naszych partnerów, a my jeszcze podejdziemy do jednego z nich. Tak?
Każdą jedną gałązeczkę musimy przyciąć przed włożeniem, żeby kwiatek miał dostęp do wody.
A czy to ma znaczenie w jaki sposób?
No oczywiście, najlepiej pod kątem, uważając...
Pod kątem o tak?
<laughs> Nie, pod kątem przycinamy tutaj każdą gałązeczkę, tylko teraz pan nie ma wolnej ręki, żeby samemu przycinać.
Dobrze. Aha, dobra. To widzi pani, taka nasza praca. Ja tu sobie to włożę.
Tak.
Drodzy Państwo, pani Lucyna między innymi pokazuje, jak stworzyć taką prawidłową kompozycję, a to wszystko za pomocą wspaniałych ludzi ze Stowarzyszenia Florystów Polskich.
No nie, tak.
To kolejny, co tu się dzieje? Dostałem łapkę! Patrzcie, piecząteczkę dostałem, łapkę! Pani Lucyno, co tu można robić na waszym stanowisku?
Tak, tak. Przede wszystkim chcemy propagować florystykę wśród najmłodszych, więc dzisiaj mamy, chociaż bardzo dużo, dużo dorosłych się pyta o warsztaty, i jeszcze jedna piecząteczka.
Gwiazdeczka!
Propagujemy florystykę, układanie bukiecików, czy w ogóle kontakt z kwiatami najmłodszych. O tym najbardziej chodzi.
To przytnijmy jeszcze te róże. Ja tu pomogę.